Na pewno po pierwszym secie, gdzie dosyć odstawaliśmy wyraźnie, możemy zrobić takie że się podnieśliśmy, że pokazaliśmy swoją siatkówkę i wygraliśmy wyszarpaliśmy te 3 punkty i wywozimy je z dosyć ciężkiego terenu. Uważam, że to był dobry mecz z dwóch stron. Wiedzieliśmy, że rywal będzie napierał na nas, że nie ma nic do stracenia, bo przyjechała Skra Bełchatów i fajnie byłoby z nimi wygrać, bo nie mamy nic do stracenia, więc no, bardzo dobrze serwowali, bardzo dobrze bronili i wykorzystywali swoje szanse. No my byliśmy delikatnie spięci na początku, ale wróciliśmy do swojej dobrej gry i możemy się cieszyć i wracać do Bełchatowa w wesołym autobusie. Te końcówki były dosyć, stały na wysokim poziomie, było nerwowo, ale zachowaliśmy więcej zimnej krwi i wygraliśmy. No, cieszymy się, że mamy te 3 punkty, bo naprawdę chcieliśmy tu wygrać, chcieliśmy zdobyć te 3 punkty, chcieliśmy zacząć dobrze ten sezon. Udało się spełnić nasze oczekiwania i jesteśmy bardzo zadowoleni i czekamy na kolejny mecz w niedzielę z Zawierciem.
Tutaj mogło być różnie, te pierwsze mecze sezonu zawsze są ciężkie. No nie zmienia to faktu, że cieszą te 3 punkty. Dzisiaj komplet, gra co troszeczkę mniej, ale najważniejsze są te punkty i pracujemy dalej. Na pewno są problemy ze zdrowiem, no i cieszy tym bardziej zrealizowany plan i te 3 punkty wywiezione z Lubina. Na pewno były nerwy jak zawsze, ale no, cieszę się, że właśnie w tych nerwowych końcówkach wytrzymaliśmy i każdą z nich tak naprawdę przeważyliśmy na swoją korzyść i to jest na pewno pozytyw z tego meczu.
Mieliśmy mnóstwo własnych okazji. Gdzieś w końcówkach zabrakło troszeczkę zimnej krwi. Odrobinę też szczęścia, nie ukrywam, bo naprawdę mecz mógł się podobać. Wiele akcji było bardzo długich, wiele setów, chyba wszystkie, nie, poza pierwszym chyba kończyły się na przewagi. Także cieszymy się z postawy drużyny, natomiast wiemy, na co nas stać i bardzo nam przykro, że ten mecz skończył się takim wynikiem, nawet bez jednego małego punktu ligowego dla nas. Pokazaliśmy od pierwszego seta, że jesteśmy gotowi na otwartą walkę, oddawaliśmy cios za cios, to nie było tak, że jesteśmy chłopcami do bicia, jak wielu nas przedstawia przed sezonem i będziemy się kłaść przed każdym, absolutnie. Bełchatów zagrał bardzo dobre spotkanie, my też je zagraliśmy, natomiast wydaje mi się, że troszeczkę zawiodła dzisiaj zagrywka nasza, było dużo błędów, więc tutaj na pewno będziemy chcieli coś poprawić. Mamy młody zespół, wielu chłopaków jest pierwszy raz w tej lidze i wiem, że dla nich naprawdę to jest ogromne wydarzenie.
Dzisiaj naprawdę ukłony dla naszego libero, bo wszedł, można powiedzieć, w mecz rewelacyjnie i chcemy, żeby tak to wyglądało. To jest domena młodości, wiadomo, że nie zawsze będziemy grali swojego maksa, bo gdzieś każdy musi dojrzeć, ale będziemy robić wszystko, by wyglądało to jak najlepiej i by tym kibicom i tej nielicznej grupie kibiców też przez tą sytuację przynieść jak najwięcej radości.
To są takie miłe niespodzianki, ale z drugiej strony no, trenujemy i walczymy po to, żeby wygrać, tak więc my żałujemy, że tak się skończyło, ale też jest taki prognostyk i taki impuls, że naprawdę my musimy w siebie wierzyć, bo to jest, liga jest nieprzewidywalna i można wygrać, przegrać z każdym, tak więc idziemy i patrzymy naprzód z dobrą myślą.
Tak, zgodzę się, chociaż tutaj brawa dla Bełchatowa, wytrzymali do samego końca, pokazali klasę. Jest mi przykro, bo o wiele łatwiej byłoby to przegrać, gdybyśmy dla tej drużyny, można powiedzieć, każdy set, szczególnie z takimi przeciwnikami, jest ogromnie ważny i to cieszy, mimo tego, że musimy powiedzieć sobie otwarcie, nie wykorzystaliśmy szansy.
Mieliśmy swoje setówki, tak więc mógł być tiebreak i a w tiebreaku to już jest tak naprawdę loteria, tak więc troszkę zabrakło. No. Tak naprawdę chyba te końcówki i te puste zagrywki w końcówce.